Tutaj chciałem zaprezentować końcowy efekt renowacji lustra XIX-wiecznego. Tu we wcześniejszym filmie pokazywałem brak koronki, brak tutaj sterczyn. Całe lustro, cała rama w zasadzie była rozłożona. Wszystkie te aplikacje, włącznie z listwami, tak, były pozdejmowane. Wszystko to częściowo było popękane. Tutaj ten łuk był popękany, listwy były pozdejmowane i po wypoliturowaniu ponownie sklejone. Oto ta koronka. Pięknie się prezentuje. Proszę. Pozdrawiam.